Siema, witam Was na kanale The Lifters. Dzisiejszy odcinek wiąże się z omówieniem startu naszych zawodników na debiutach, które odbyły się w Wrocławiu w zeszły weekend, a poprowadzę to dla Was ja, Robert Gilmeister i mój kolega.
Bartek Roszer.
Zapraszamy na materiał.
Na pierwszy ogień idzie nasz świeżo upieczony mistrz w kategorii do siedemdziesięciu czterech kilogramów do lat osiemnastu Grzesiu Kolankiewicz. Jeszcze raz mu serdecznie gratulujemy i pozdrawiamy z tego miejsca. Grześkowi udało się zaliczyć sto siedemdziesiąt dwa i pół w przysiadzie, sto dwadzieścia pięć w ławie i dwieście w martwym ciągu. Ale żeby nie było tak kolorowo, teraz omówimy jego słabe punkty, które doskonale było widać podczas tego startu.
Tak jest. Góra, walczysz!
Podejście zaliczone. dwieście dziesięć kilogramów. Kolankiewicz Grzegorz.
Mocno na siebie, dawaj!
Podejście.
To co, grzejemy?
Grzejemy.
Tak jest.
Jako że każde zawody trójbojowe zaczynają się od przysiadu, tak też zaczniemy naszą analizę od tego boju.
Tak jest.
Grzesiu zaliczył jako jedynym boju wszystkie trzy podejścia. Jak wcześniej wspomniałem, wynik sto osiemdziesiąt dwa i pół kilo, lecz zdecydowanie było widać, z czym ma bardzo duży problem. Jest to przede wszystkim mięsień czworogłowy, który jest dość mocno niewydolny. Wyszło to również na przykład przy martwych ciągach. Kolejną jego dużą wadą podczas przysiadu jest bardzo słaba góra oraz mega niestabilne podejście. Dodałbyś coś jeszcze odnośnie przysiadu?
Tak, yy, <clears throat> warto tutaj dodać, że rzeczywiście, jak nazwa wskazywała tych zawodów, to był debiut yy, Grzesia w trójboju i wiadomo, trochę emocji, trochę stresu, e, troszkę chłopakowi pogubiło się, jak ma stanąć w tym przysiadzie i troszkę stanął za wąsko, ale wiadomo, potem ma trenerów, poprawimy to i będziemy co? Szlifować formę na marzec.
Dokładnie. Bojem, który chcemy omówić, jest wyciskanie leżąc. Grzesiek zaliczył tam dwa podejścia. Jego openerem było sto dwadzieścia kilo, zaliczył to bardzo pewnie. Potem przyszedł czas na jego drugie podejście, które myśleliśmy, że też pewnie zaliczy, lecz niestety wtedy właśnie...
Emocje wzięły górę.
Dokładnie tak. Przez co niestety Grzesiek zapomniał troszkę o pójściu sztangi na delikatnie w stronę głowy.
W kierunku stojaka.
Dokładnie tak. Przez co niestety jego podejście skończyło się fiaskiem.
Tak jest.
Ale po krótkiej rozmowie z nami, z trenerami, Udało się nam dość moc, dość pewnie i płynnie zaliczyć trzecie podejście. Dzięki temu jego wynik e, skończył się na stu dwudziestu pięciu kilogramach. Troszkę szkoda, że straciliśmy na to podejście, ale dzięki temu mamy...
Mhm. Mogliśmy powalczyć dalej, ale w sumie tak szczerze powiedziawszy, to zbytnie konkurencji nie miał.
<laughs> Dokładnie.
Także mogliśmy sobie pozwolić na tego typu zabiegi.
Dokładnie tak. Dzięki temu doskonale byli-, widzieliśmy jego słabe ogniwa. Po, pomijając tor ruchu sztangi, pojawił się widocznie słaby triceps.
Tak jest. Mhm. Tak jest.
Co na pewno...
Brakowało docisku. W stu procentach.
Dokładnie tak. Co zdecydowanie będziemy teraz poprawiać, żeby w marcu już nie wystąpił taki problem.
Tak, tak, tak. Tak jest. Znaczy ten problem y, będzie się pojawiał, bo jest najczęstszy y, w przypadku wyciskaniu leżąc, tak jest.
Szerokich wyciskań.
E, więc e, będziemy się starać go niwelować, ale jestem pewien, że dalej on będzie wychodził.
Dokładnie.
Bo to, wiecie, never ending story, nie?
Dokładnie. Ale mam nadzieję, że ten okres przygotowawczy pozwoli dołożyć kilka kilogramów na, do sztangi.
Tak jest. Nauczymy go e, ruchu. Będzie miał bardzo dużą e, objętość e, <clears throat> e, ćwiczeń, konkretnie, żeby ukierunkować e, przesuw sztangi bardziej w kierunku e, stojaka.
Właśnie na triceps. I ogromna objętość na triceps.
Tak jest, żeby był gigantyczny, bo wiadomo, łapa musi być.
<laughs> Zgadza się.
E, no to co, przejdziemy sobie teraz płynnie do e, martwego ciągu. Martwy ciąg, deadlift, sumo.
Tak jest.
Powiedzmy męski w jego wykonaniu.
Dokładnie tak.
E, cóż tutaj poszło nie tak?
Tak, jeśli chodzi o próby, e, zaczynaliśmy od stu dziewięćdziesięciu, poszło mega lekko, dlatego poszliśmy o dziesięć kilogramów do góry, dwieście kilogramów też bardzo lekko. No i przyszedł czas na ostatnie podejście. Myśleliśmy, że równie pójdzie lekko, dwieście dziesięć kilogramów. Lecz niestety tak się nie stało, to podejście zostało niezaliczone, gdzie doskonale było widać dlaczego.
Dokładnie. Tak jest.
E, Grzesiek możliwe, że też z powodu stresu, e, nie poszedł, mm, nie zaatakował sztangi nogami, nie użył ich praktycznie w ogóle.
Tak.
Biodro, jak widzieliście na filmiku, od razu wystrzeliło do góry, przez co zrobił się kot.
Poleciało. Tak jest. Tak jest. I brakowało mocy, żeby w ogóle pociągnąć tą sztangę prosto.
Dokładnie, sztanga poszła może z dwa centymetry do góry i Grzesiek musiał zakończyć swoją walkę.
Tak jest. Grzesiu stwierdził, że to jest wszystko na dzisiaj.
Dokładnie tak.
No. Także podsumowując jego wykonanie tych wszystkich bojów, ja jestem bardzo zadowolony z pracy, jaką chłopak wykonał i ogólnie z um, jego jakby podejścia, bo rzadko się zdarza, że, albo nie wiem, albo miał takiego poker face'a zrobić, że nie było po nim widać, że e, jest zestresowany, zesrany wręcz e, tym, co zaraz ma się wydarzyć, ale słuchał się poleceń.
Dokładnie tak.
E, dobra, no to tak. To teraz następny nasz zawodnik, Daniel Dyjas. Zobaczcie sobie wszystkie boje w jego wykonaniu.
Podejście niezaliczone. Podejście niezaliczone.
Widzieliście właśnie wykonanie Daniela. Um, cóż mogę powiedzieć na wstępie? Daniel <clears throat> musiał dość rygorystycznie zrzucić wagę tutaj, e, ponieważ zdarzało mu się e, mieć bardzo duże wahania i chcieliśmy jakby mieć pewność, że jednak zmieści się w limicie, dlatego musiał sobie zastosować e, kilkunastogodzinną głodóweczkę, e, co spowodowało, <clears throat> że razem ze stresem tuż przed um, rozpoczęciem jego grzania, powiedzmy na dwie godziny przed rozpoczęciem grzania, tuż po wadze, no chłopak troszeczkę się przejadł. Co prawda e, nie było to zbyt e, zdrowe jedzenie w stylu e, dużej ilości błonnika, ale jednak spowodowało u niego uczucie mm, pełności, e, która później odzywała się podczas startu. Także e, Bartek przedstawi Wam, co poszło nie tak w bojach.
Dokładnie tak. Dokładnie. Jeśli chodzi o wyniki Daniela, Daniel zaliczył sto siedemdziesiąt kilogramów w przysiadzie, sto piętnaście kilogramów w ławie oraz dwieście dwanaście i pół kilograma w martwym ciągu. Tak. Jeśli chodzi o przysiad, co się najbardziej rzuca w oczy? Przede wszystkim mega słabe i niestabilne odejście. Stabilizacja jest jego jednym z największych słabych punktów.
Tak jest.
Jak to poprawimy, to na pewno dołożymy naprawdę dużo kilogramów do sztangi.
Tak jest.
Drugą rzeczą, która się pojawiła, to słaba góra i czwórka. Przez co miał zdecydowany problem, jeśli, jeśli chodzi o y, ustabilizowanie przy wyjściu z góry. Góra często puszczała, zwłaszcza było to widać na, w końcowych fazach pikowania. Co dalej? Poprzez występujący stres, bo chcę zaznaczyć, że u Daniela też to był pierwszy start w trójboju, nigdy w życiu nie miał z tym styczności i z, z przyczyn właśnie typowo presji zawodów, niestety Daniel troszkę sobie spłycał przysiady, co sędziowie niestety zauważyli i przez co Daniel tak naprawdę wstał trzy przysiady, Ale zaliczył tylko jeden.
Tak, dokładnie. Tak jest. Mm. Tak jest.
Pierwsza próba sto siedemdziesiąt niezaliczona, druga już zaliczona. Przy stu siedemdziesięciu siedmiu i pół kilograma był zapas siłowy, myślę, że na pięć kilogramów spokojnie. Ale no niestety kilku centymetrów brakło do zaliczenia głębokości, no i musieliśmy pozostać z wynikiem stu siedemdziesięciu kilogramów.
Tak jest. Daniel już poinstruowany. W dniu dzisiejszym plan powstał naprawczy, także Danielu, spokojna głowa, będzie dobrze.
Tak jest.
Gorzej już być nie może.
<laughs>
Naprawdę, Daniel, już naprawdę gorzej być nie może. Dobra, mamy dwóch, no to co? Został nas ostatni.
Kurwa, znowu zjebałeś.
Kurwa, zjebałem, sorry, nie?
<laughs>
<laughs>
Na drugi ogień idzie wyciskanie leżąc. Tutaj już udało się Danielowi zaliczyć dwie próby z trzech. Pierwsza próba sto dziesięć pewnie, sto piętnaście już była widoczna walka i przy stu siedemnastu i pół kilogramach niestety pojawił się, pojawiła się klęska, co wyszedł ewidentnie słaby triceps.
Tak jest. Tak, w stu procentach triceps.
Dokładnie, dlatego też to uwzględniliśmy zdecydowanie w planie.
Tak jest. Po raz kolejny duża objętość i dużo ćwiczeń.
Do tego, no i ostatnim koronnym bojem u Daniela na pewno zawsze był, jest i będzie martwy ciąg.
Tak jest. Tak jest.
I tutaj również wyszło zmęczenie. Daniel właśnie miał aspiracje w okolicach dwustu dwudziestu kilogramów. W drugim podejściu zaliczył dwieście dwanaście i pół, gdzie było widać już problemy mocne z lockoutem, gdzie właśnie wyszedł problem głównie też ze stabilizacją.
Tak jest. Tak.
Mocno był niestabilny podczas całego boju.
Dokładnie. Pięta Achillesa.
Dokładnie tak. No i potem przy dwustu siedemnastu i pół kilograma pojawił się zdecydowany problem z po prostu zmęczeniem. Daniela już w pierwszej fazie odcięło i nie było nawet szans na podjęcie walki, jeśli chodzi o ten bój.
Tak jest.
Ale dla Daniela jest to na pewno nauka. Widział, jak, z czym, z czym się w cudzysłowie jedzą zawody z trójboju.
Tak jest. Tak jest.
Widzieć, jak to wygląda od naprawdę od backstage'u.
Dobra, no to cóż, został nam już ostatni nasz em, maratończyk e, w martwego ciągu.
<laughs> Dokładnie tak. Zgadza się.
E, Maciek, Maciej Potucha. E, pozdrawiamy Cię, Maciek.
Pozdrawiamy się też z tego miejsca.
E, dobrze. Zobaczcie sobie, jak wykonał, jak wykonał Maciek swoje podejście. Zapraszam. Dawaj!
Podejście zaliczone. Poprosimy dwie. Podejście niezaliczone.
Dobrze, jak widzieliście, wyczyny Maćka. E, cóż mogę powiedzieć na wstępie? Maciek również nie do końca um, przewidział sobie, jak będzie spadać jego waga przed zawodami, dlatego również musiał ograniczyć spożywanie pokarmów.
Tak. Jeśli chodzi o jego wynik, e, Maćkowi udało się wykręcić swój nowy rekord, jeśli chodzi o cały trójbój.
Tak jest.
E, tak, pierwszy bój przysiad, zaliczył wszystkie trzy podejścia, czego serdecznie gratulujemy.
Tak jest, Maciuś.
E, jego ostatnim podejściem było sto osiemdziesiąt pięć kilogramów. Po długiej walce, lecz nie tak długiej jak w martwym ciągu, u- <laughs> udało się zdecydowanie zaliczyć to podejście, gdzie widzieliśmy się ewidentnie, gdzie się zatrzymał.
Mhm.
Wyszedł jego sticking point.
Tak, totalnie od razu widać.
Dzięki temu widzimy, nad czym będziemy musieli popracować.
Pod warunkiem, że Maciuś u nas zostanie, bo chciał uciec.
<laughs> Dokładnie. Zobaczymy, jak to będzie.
Tak jest.
Tak, kolejnym bojem jest wyciskanie leżąc. Zdecydowanie najsłabszy bój Maćka, z którym już bardzo długo się boryka.
Tak jest.
Tak, tam udało się zaliczyć dwa podejścia z trzech. Jego wynik końcowy sto dziesięć kilogramów. sto dwanaście już niestety okazało się za wiele.
Tu totalny był problem u niego z lockoutem.
Z lockoutem.
To...
Widzieliście, ile trwała początkowa faza, a ile trwała druga faza.
To... Yy, tak, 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 tak. Yy, <clears throat> miał on tutaj bardzo dobry start. E, tylko że już od razu widać, jak biodro ucieka mu e, w górę. Cóż, z tego miejsca chcieliśmy bardzo serdecznie pogratulować wszystkim e, startującym naszym zawodnikom. E, <clears throat>
Dokładnie tak. Mamy nadzieję, że w następnym sezonie będzie ich jeszcze więcej.
e, tak jest, dokładnie. E, cóż jeszcze możemy powiedzieć? E, mam nadzieję, mamy nadzieję, że materiał Wam się podobał. E, jeżeli chcielibyście e, zobaczyć materiał z już rozmowami z naszymi zawodnikami, konkretnie z, z wybranymi, e, to dajcie znać w komentarzach poniżej. No, oczywiście nie zapomnijcie tutaj o subskrybowaniu naszego kanału, jak i pozostawieniu łapki w górę.
Tak jest.
No i co?
Łapy nie ma, no.
No, pff, bo się, bo się Seba zabije.
<laughs>
No, ale łapy nie ma, no.
No.
Może kiedyś będzie. Zobaczymy.
Tak jest.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.